W 1887 roku na jedynym z budynków przy Alejach Jerozolimskich w Warszawie pojawiły się popiersia Aleksandra Puszkina i Adama Mickiewicza. Wykonał je rzeźbiarz Andrzej Pruszyński dla rezydencji rosyjskiego właściciela księgarni. Podczas wizyty w stolicy Polski saratowski urzędnik polskiego pochodzenia Aleksander Wolski był pod takim wrażeniem tego domu, że postanowił wybudować podobny w Saratowie. Budowa rozpoczęła się w 1905 roku i potrwała 3 lata. Wolski z rodziną mieszkali na pierwszym piętrze, wynajmując parter. W 1953 roku dobudowano drugie i trzecie piętro. Popiersia zostały usunięte z fasady na jakiś czas w latach 60., ale powróciły dzięki wizycie polskiej delegacji. Obecnie budynek jest w takim stanie, na parterze znajdował się kiedyś sklep, ale obecnie już nie działa, a na wyższych piętrach znajdują się mieszkania.